Y, Jakie mam dzisiaj zadymiarze? Y, Zacznijmy od początku. Shelly to wiadomo, Nita, Colt, Bull, y, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, y, Jessie, Dynamike, Tick, Ośmiobitowiec, Rico, Penny, y, Carl, Jackie, Gus, Bo, Emz, Piper, Pam, y, Frank, Bea, Nani. Nani to oczywiście y, trafiłem chyba ze Stardropa. Y, Edgar, tutaj mam dwa przebrania. Ten y, Kos Edgar nie pamiętam. Y, szybki Edgar też nie pamiętam, skąd dostałem. Y, Grom, to, to te przebranie, co teraz pokazuję, to, to y, ten. To dostałem z legendarnego, Belle, to jak to się tam mówi, Larry i Larwi, Angelo.
Is ready to sizzle.
Y, on ogólnie jest też dobry, jak ma ulta. Y, Mortis i Max. G T Max dostałem chyba z Mityka. Miko słaby i nasz ulubiony Kit. Mam jeszcze takie przebranie, bo kupiłem wtedy kiedyś karnet zadymiarski. I no i to. No i to wszystko. Najbardziej wolę grać Edgarem i oczywiście jestem na żółtym. No. No nie wiem, jak to się nazywa. Jutro albo pojutrze nagram ten sam film z Brawl Starsa, jak odblokowuję diamentowy. No to coś. To. Postaram się, bo to jest mega trudne. Dobra.